Mam wrażenie, że dyskusja, kto jest najlepszym midlanerem w Polsce, to jest taki topos, który towarzyszy nam od sezonu zerowego. Czy Matislaw, czy Kasztelan, czy Humanoid, czy Czekolad, czy Larsen i tak dalej, i tak dalej. I sezon w sezon mam wrażenie, że mieliśmy jednego wyraźnego kandydata, który dominował w tej kategorii, który dawał nam mocne argumenty, by uważać go za zdecydowanie, definitywnie tego najlepszego i ewentualnie kilku, którzy być może rzucają mu wyzwanie.
I dużo się mówiło o Czajku. Sporo się tutaj chwaliło Warciego. Chresa nigdy nie chcieliśmy skreślać, ale mam wrażenie, że o Matisławie trochę zapomnieliśmy.
Jedną z najbardziej fascynujących mnie rzeczy w tym pojedynku Czajka i Matisława jest fakt, jak szybko zaakceptowaliśmy jako społeczność Lola Czajka jako topowego polskiego midlanera. Jeżeli się nad tym zastanowimy, on rywalizuje od jakichś dwóch czy niecałych 3 lat.
I Matislaw w tym sezonie jest graczem, który padł trochę ofiarą odpowiedzialności zbiorowej. Kiedy K1ck nie szło, wszyscy myśleli, okej, każdy z tych pięciu zawodników po prostu gra kiepsko, nigdy byśmy go nie postawili wysoko w tier listach.
Matislaw jest na scenie od 2015 i niemalże przez cały ten okres był jednym z czołowych polskich graczy środkowej alei, a mimo to, myśląc o pojedynku Czajka z Matisławem, nie podchodzę do tego z tej perspektywy, że młody, perspektywiczny rzuca wyzwanie temu, który już jest zdefiniowany na polskiej scenie. No nie, ja mam wrażenie, że oni będą obaj walczyć o to, kto nazwie się najlepszym polskim midlanerem w Ultralidze i jest w tym coś naprawdę fenomenalnego, że przy tak krótkiej karierze Czajek ma już na koncie takie sukcesy jak zwycięstwo Ultraligi, pojechanie na EU Masters, dobre występy w Polsce i za granicą. Matislaw z drugiej strony tych osiągnięć nie ma wielu więcej, mimo tylu lat kariery.
I cieszę się z tego, jak ta poprawa w IHG powstała na wielu poziomach. Nie tylko indywidualnie mam wrażenie, że każdy z tych zawodników jest po prostu w szczycie formy, ale też jako kolektyw. Mam wrażenie, że znaleźli swoją tożsamość, wiedzą, jakiego lola chcą grać i mają trenera, który okazało się, wdrożył się fantastycznie.
Bo Czajek często gra bardziej agresywnie niż Matislaw. To jest zawodnik, który będzie naciskał nie tylko na linii, ale również będzie szedł po te wielkie zagrania.
Czajek! Flash Petrifying Gaze! Czajek miał swoją okazję i takiej odwagi IHG potrzebowało.
Ale z drugiej strony dochodzi do teamfightu w 30 i 40 minucie i ja mam zawierzyć komuś moje życie. Nie wiem, czy nie postawiłbym na Matisława.
To wiadomo, kto wygra oczywiście Ultraligę, jak mamy największe doświadczenie na Polsce, a wiesz, co się liczy tylko w Polsce? Polski młyn się liczy. Tu żadne makro nie jest istotne, tylko polski młyn, polski korki, polski Azir, no i zobaczymy, jak to <laughs> wyjdzie.
Wcale nie zdziwiłbym się, gdyby K1ck miał wygrać ten sezon. Wydaje mi się, że patrząc na ich mecz na pompę, wyglądali jak najlepsza ekipa w playoffach. I na pewno jest to ekipa, której będzie musiało się obawiać Illuminar Gaming, bo rozpędzony K1ck to jedna z najgorszych rzeczy, które mogą ci się trafić w Ultralidze.